Siema, dzisiaj wam pokażę, jak e, zbanować gracza na własnym prywatnym serwerze metin dwa. No to tak, e, wchodzimy do nawigata, łączymy się z bazą danych, przechodzimy do zakładki Account i do Account. Teraz tak, wybieramy e, jakąś postać, która ma zostać zbanowana. Ja wezmę sobie tą. Jedziemy trochę w prawo, aż będzie status. E, Jak tu jest napisane OK, to zmieniamy to na block, czyli blok. No, wszystko zatwierdzamy tym ptaszkiem. Proszę bez skojarzeń. No i wychodzimy. No i teraz pokażę, jak to działa. Jak widzicie, twoje konto jest zablokowane. No, dziękuję za obejrzenie y, tego krótkiego tutorialu. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do subskrypcji mojego profilu. Aha, no i pozdrawiam Dawidexa. No i siema.